Cześć wszystkim, chciałbym Wam dzisiaj zaprezentować nowość w naszym sklepie, a także na rynku, czyli nową serię firmy Korda, czyli BASIX. Seria ta posiada w swojej ofercie żyłki, haczyki, gotowe przypony, igły, nożyczki, plecionki przyponowe, a także tackle boxa w odchudzonej wersji. I właśnie na tym chciałbym się dzisiaj skupić. Tackle box posiada dwa mocne klipsy, które zapobiegną nam otwarciu podczas transportu. Posiada 21 zamykanych przegródek, mały piórniczek, który skrywa pod sobą miejsce, gdzie możemy schować swoje igły. W tych dwóch dużych przegródkach zmieścimy wszystkie plecionki, a także nożyczki. Czyli w tym boksie zmieścimy wszystko, co potrzebujemy nad wodą. Jeśli szukacie wysokiej jakości produktów w niewysokiej cenie, to polecam Wam całą serię Kordy BASIX.